Ona wie, co to czarne samochody Lubi się pierdolić, ale z ludźmi, którym nie brak forsy Ona wie, co to zioło i benzo Kurwa, jedzie polis, dzisiaj nie będziemy mieli lekko Ona wie, co to czarne samochody Lubi się pierdolić, ale z ludźmi, którym nie brak forsy Ona wie, co to zioło i benzo Kurwa, jedzie polis, dzisiaj nie będziemy mieli lekko Wchodząc, chodzącą pochodnym chodni, bo mnie palą jak na stosie Jak wiecie jak baty, krew swójba po kosie Jestem zdolny do wszystkiego, póki ciebie mam, mam Zaakceptować to, że podchodzimy zbyt przesądnie, po zapominamy o ludziach Oczywiście o bólu i bluzach Chciałem dać się oversize, slajd, zostałem jedynie w pysk Zachowywać się jak człowiek, być dla siebie kimś Wysoki nie wzrostem, mówią bola tam wysoko Chciałeś ze mną pogadać, a ja chyba wpadłem ci w oko Nuby szczące sygnetowy, się wokół twojej szyi A twoje ciało wieje, że tak jak na kinie Mam popękane ręce, ale chwyt nadal za mocne może ze sobą swoich ludzi, i popękane wszystkie kości Stany lękowe, ale tylko w nocy Dwa gramy, na nam wszystko no, ciągle bolą Ona wie, co to czarne samochody Lubi się pierdolić, ale z ludźmi, którym nie brak forsy Ona wie, co to zioło i węzło Jedzie polis, dzisiaj nie będziemy mieli lekko Ona wie co to czarne samochody Lubi się pierdolić, ale z ludźmi, którym nie bra forsy Ona wie co to zioło i benzo Kurwa jedzie polis, dzisiaj nie będziemy mieli lekko cię prowadzę jedną ręką, do bo drugą trzymam bata Trochę mnie podnieca, kiedy mówi z to mnie tata Naładowany jak gałach Stary się nie boję, nie nawijaj mi o klamach Powinnaś się uczyć, bo raczej cię nie nauczę Brak na przyszłość, tylko palę i się włóczę tylko jest słabo znowu będę skromny, oddałem Ci wszystko w końcu, co moje to jest Twoje Za dużo procentów we mnie, tak jak Barma, Ale trzeba zapierdalać za nim jedną z zegara Od piguły ściski, tak jak kajman Zarobiłem dużą forcę, ale teraz trzeba ją porozpierdalać Nie znaliście mnie nigdy nigdy nie chcecie dla was wielka ciekawostka, może kiedyś panem na no, alu i zrównacie z bodem Jak na razie trochę hajer, ma, z piesa ku Ona wie co to czarne samochody, lubi się pierdolić, ale z ludźmi, którym nie brak forsy Ona wie co to zioło i bezo kurwa jedzie polis, dzisiaj nie będziemy mieli lekko Ona wie co to czarne samochody, lubi się pierdolić, ale z ludźmi, którym nie brak forsy Ona wie co to zioło i bezo kurwa jedzie polis, dzisiaj nie będziemy mieli lekko